Dzień dobry, witam serdecznie. Jak widzicie, nie ma piachu, nie ma łąki. Tam za nami coś się wydarzyło. Nie wiem, czy będziecie widzieli tam żółte kamizelki, policji się najechało. Plaża, ale plaża specyficzna, kamienista. Korciło mi tutaj przyjechać już trzy miesiące. Od trzech miesięcy, przepraszam. Zobaczymy, albo będzie coś, albo będzie nic, ale jak nie sprawdzimy, wiedzieć nie będziemy, także pociskamy. Dzisiaj bez łopat, digierki tylko. I trzy cztery godzinki podrepczemy sobie. Także mam nadzieję, że do pierwszego. Ale czy czegoś się spodziewać? Sprawdźmy sami. Tu szwagra Hammer. Tak wyglądała, to jakaś blaszka mała aluminiowa. Ale zobaczcie, no ciężko się chodzi, wyjmuje się te, zobaczcie, takie głazy trzeba szarpać. Wiadomo, że jak coś się znajdzie, będzie zjedzone, bo to woda słona. Ale mamy moneciaka. Peniacz jakiś będzie. Będzie brytyjski, ale powyginana to muś?
No bo to trochę dostała po dupie.
Trochę dostała po dupie. Ale jest pierwsza krągłość. O, ale głazy. Matko boska. Dobra, ciśniemy dalej. Nie tamiza, ale coś podobnego. Śmieci też kupa. Patrzcie, moi drodzy, jak się nam robi ciekawie. Aczkolwiek jeszcze nie wiem, to czy moneta, bo okrągłe, nie? Sygnał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. Ta, moneta, Tomasz. Mamy kolejną krągłość. Ale fajnie, dobra, trzeby w pory. Oczywiście mam szmatkę, co mi Tomek dał do wycierania. Została w aucie. Ale mega. No, zgubiłem jeszcze ją. Dobra, jest tutaj. Nie wiem, co to. Jak mówię, będą wychodziły takie destrukty przez tą słoną oceaniczną wodę. No ale co, druga krągłość. Tylko się cieszyć. No to liczymy na srebro jakieś. A może coś więcej? Zobaczymy. Ekstra. No i Tomasz ma swoją pierwszą monetę. Idziemy zobaczyć, ale wolno. Bo dosyć, że kamienie to jeszcze te glony z takim dziwnym, kurde, syropem w środku, że można orła wywinąć. Pokaż.
Ale zajazd, co?
Zajazd, no.
Ale nie dziwmy się, bo mówię, tak jak woda słona po pierwsze, moi drodzy, a po drugie fale.
Piękna.
Fale, kamienie robią swoje, ale jest moneciak. I o to chodzi. No muszę w domu pokombinować z kamerą i uważać, jak będę teraz nagrywał, bo obraz mi nie ma stabilizacji. Wszystko się przekręca, ale mniejsza z tym. Osiemdziesiątka jedynka. I jest kolejny moneciak, ale cudownie. Piknie. Spodnie i tak do prania. Strasznie zajechane. No jak mówię, będzie bardzo ciężko rozkminić, co my znajdujemy, co to są za monety. No ale monety są. To najważniejsze, liczymy na jakieś srebro. Ale i tak jest pięknie. Pięknie i zacnie. A to jest najważniejsze. Dobra, kochani, idę do Tomasza. Jeszcze nie wygrzebał.
Tysiąc osiemdziesiąt dwa.
Se- serducho bije i patrzmy razem. Patrzmy razem. A gdzie?
Pod kamieniem to było.
O kur... Guzik złoty.
Wygl- no wygląda pięknie.
Patrz, oczko jest. Patrz, oczko jest.
Tak.
Ale kurde guzik.
Ale jakby przed chwilą zgubiony, nie?
Ale guzior, panie kochany. Nie, złoty nie będzie, bo za lekki.
Za lekki jest, ale coś pięknego, nie?
Ale stary, zobacz.
Ja myślałem, że monetka, wiesz, Krzysiu.
Kurde, ale zobacz, Tomasz.
O kurwa, piękny jest, nie? Przepraszam, że z koroną.
Nie, to nie jest, to poczekaj, co jakiś herb, patrz, herb.
Mm. Mm.
Ale kuźwa guzior.
I ja, ja ty zobaczyłeś te oczko, bo ja myślałem, że moneta, nie?
Ty, ja te, no zobaczyłem oczko, ale jak złoto, nie?
I od razu mówię, Krzysiu, chodź, bo mówię.
Ja pierdzielę, ale strzałem.
O kurczę.
Kurwa, mówiłem, plaże kamieniste.
Ale Krzysiu, piszcząca osiemdziesiąt dwa.
Widzisz, nie ma, nie ma trudnych miejsc do poszukiwań, są tylko leniwi poszukiwacze. Gratki.
Dzięki.
Kuźwa.
Chyba coś pięknego, nie?
Pięknie, ale jak złoto z daleka, co?
No stary, nie?
Bajeczka. Można? Można. Wystarczy chcieć troszeczkę.
Ale jakby przed chwilą zgubiony, nie?
Tak, jakby przed chwilą był zgubiony, ale ten herb ładny. No będzie rozkminka. Katalog z guzikami na spokojniej. Pięknie! A teraz nam się fajnie złożyło, bo sygnały praktycznie w jednym momencie.
To same znajdźki.
Ale to jeszcze nic i to właśnie, te same znajdki. Wpada nam po fajnej sprzątce od paska. Także się dzieje, kto by pomyślał.
Moja jest taka troszeczkę skorodowana.
Harcerska.
Mhm, coś takiego.
Aha. Ale są dwie sprzączunie. I bajeczka. No i jest Tomasza strzał. I to tak dobrze świadczy, zobaczcie, pocisk. Ta breneka chyba, czy coś tam, chociaż mogę się mylić. Przepotężny jak na dzika.
Karbowany, nie?
Piękny strzał, ale w nic nie trafił, widać. Kurczę, my mamy tak mało czasu dzisiaj, a tyle terenu.
Co my przeszliśmy? dwadzieścia procent?
Przyjdziemy, przyjdziemy jeszcze tutaj. Gratulacje.
Dzięki.
Znowu mnie te.
Tutaj byśmy chcieli sprzączka. Tu byśmy chcieli wejść trochę wyżej, ale no niestety chyba teren prywatny. A tutaj widać jakieś mury chyba obronne były, tam jakieś wejście. Dobra, zostawiamy to. Zostawiamy to i mamy moneciaka kolejnego. Ale ten już w lepszym stanie. W lepszym stanie, Tomasz, wiesz? No może nawet zobaczymy. O, spadło. Zobaczymy, co to jest.
Jakiś peny?
Ty nie wiem, poczekaj, wytrę. Albo irlandzka. O Jezu, przepraszam. Też nie dojrzymy. Patrz, jak skorodowany. Ale brytyjski peniacz jakiś, nie?
Ale fajnie, no.
Albo George'ik, albo Victoria, cholera wie.
Jest moneciak najważniejszy.
Proste.
Brawo.
Mamy. Dziękuję. Ja się trochę tu zakotowałem. Tomasz tam chwycił monetę. O, ja mówię, mam złoto. Niestety nie. I nie wiem, czy będzie to pierścioneczek, czy będzie to objemka. No objemkę jest to za lekkie, wiecie, ta zaciskowa na, rur na rureczkę. Czyli, czyli cholera wie. Ale leciutkie, także jakieś szajse. Ale serducho już zabiło, ciśnienie się podniosło, aż normalnie taki sygnał był, że kamienie tylko fruwały. Tak się dostawałem, <laughs> dostawałem. Bo dzisiaj nie ma kopania, dzisiaj jest grzebanie, nie? <laughs> Ale i to fajne. Dobry pomysł Tomuś był, co? Ekstra. Jeszcze troszeczkę. Kochani, ja już do Tomasza nie będę szedł tam, po prostu na koniec, gratulacje Tomuś. Po prostu na koniec rozłożymy tam wszystko i co, no kurde, Eldorado, nie? O, ale to był dopiero pomysł. Pięknie, pięknie. Ciśniemy dalej, bo naprawdę szkoda czasu, a dzisiaj mamy mało. Ja dzisiaj nocka do roboty, a człowiek będzie miał taki niedosyt, bo wychodził do wieczora, tym bardziej, że pogoda, jak sami widzicie, i odpływ przypasował. Wszystko przypasowało, nie? A nie wiem, czy wam mówiłem, chyba mogę powiedzieć. Przyjechaliśmy i Tomek zapomniał <laughs> wykrywacza. I piętnaście kilometrów do domu z powrotem. No ale to, na, tak jak powiedziałeś, to na szczęście było.
Że to szczęście, no.
Szczęście, super, ciśniemy. I standardzik. Tam wpadał Tomasza moneta. I u mnie następna, ale jakaś duża. Ale wysyp monet. Dobra, poczyszczę, ile będzie widać, tyle będzie widać, wstawię zdjęcie. A my cieszymy i bawimy się dalej. Hejka.
Przyznam wam się, że to jest po prostu coś niebywałego. Znowu Tomek przed chwilą trafił i ja kolejną. Aż nie opłaca się chyba kamery chować, no ale jedną ręką nie dam rady. Nie dam rady kopać, grzebać, wyciągać znajduchy. Ale jest pięknie, jest. Przyznam się, że chciałbym robić to częściej, ale no niestety nie dam rady, ale jeden sygnał wygrzebiemy na żywca. Co by to nie było. Poczekajcie, założę drugą rękawiczkę. Dobra, i jedziemy z koksem. Co by to nie było, wygrzebiemy to razem. Trochę to potrwa, bo jak sami widzicie, najpierw trzeba te kamloty podrzucić. Dobra, sygnał w miarę namierzony. I lecimy z koksem. O, ale straszna, straszna glina. Nie wiem, co to, moi drodzy, będzie. Czy ja w tym czasie akurat mogę, mogę się nie przebić. Czekajcie, zobaczymy, czy sygnał został. Dobra, mamy to gdzieś tu wykopane. Dajcie mi pięć sekundek. Dajcie mi pięć sekundek i mamy... I mamy spłonkę. Spłonkę od, od naboju. Sama końcóweczka, zobaczcie. Coś innego. Super, lecimy dalej. Patrzcie. Nie, nie, to nie pinpointer wam chciałem pokazać. Kolejny moneciak. Ale to będzie chyba jakiś współcześniak, albo i nie. Ale w każdym bądź razie mam cię. Uff. No może nie za często, żeby sobie tak nie słodzić, ale czasami te moje pomysły się sprawdzają. A teraz dwa fanciory z jednego dołka. Tak wam pokażę, już nie będę przekręcał kamerki. Jest moneciak. I wyskoczyło to, na co liczyłem, że tutaj wyskoczy po Tomka, Tomka tym naboju. Muszkietóweczka z pomiędzy kamieni. Dobra, krótka przerwa, bo jednak nieduże, nie ciężkie te kamienie, ale ich ilość namnożona robi swoje z naszymi siłami. Także mała przerwa, pięć minutek i lecimy dalej. I kolejny strzał, ale już nie będziemy, moi drodzy, Wam przedstawiać znajdek podsumowania, po prostu zrobimy szybką fotę, bo czas nas goni. Kolejna moneta. Także jak macie jakieś przeczucie co do jakiegoś miejsca, chociażby było niedostępne i ciężkie, tak jak to tutaj, próbujcie, co wam zależy. Zobaczcie, jak natrzepane. Także zobaczymy, tam rozłożymy jeszcze wszystko na kamieniu i zrobimy wam szybką fotę. Jak wyjdzie jeszcze coś, bo jeszcze mamy kawałeczek drogi do auta, jeżeli jeszcze coś wyjdzie fajnego, to wrzucę. A monety już nie będę wrzucał, zobaczycie zdjęcie całości. Trzymać się. Pozdrawiamy was z Tomaszem serdecznie. I tak jak mówię, już widzicie zdjęcie naszych wszystkich znajdeczek. Pięknie. Powiedziałem, jak będzie jakaś inna moneta niż taka zwykła, chociaż one są też niezwykłe, to wam pokażemy. I Tomasz coś strzelił.
Sześć, sześciopensóweczka.
Pokaż. No co ty gadasz? Mamy srebro.
Ja pierdzielę.
Zobaczcie. Kochani, zobaczcie to. Six. Sixpence.
Coś pięknego.
Z Wiktorią.
Tak.
Sixpence z Wiktorią. Coś pięknego.
Masakra, nie? Na powrocie do domu, nie? <laughs>
Pięknie! Gratki.
Kurde, dzięki.
Ale powiedziałem, że będzie srebro. Po, a powiedziałem ci, powiedz widzom.
Powiedziałeś, że będzie i...
Mówiłem, że będzie srebro tutaj. Jakiś tyle monet z, tego, z takich roków.
Ale tyle monet natrzepaliśmy i przecież i kurde guziki i to, ale coś no.
Pięknie, chowaj. Yes!
Coś zacnego.
Dobra, moi drodzy, bez, bez opisywania, bo nie ma co przedłużać, po prostu masakrone. Zobaczcie, co tu się wydarzyło, nie?
tysiąc osiemset czterdziesty piąty.
Przepięknie. czterdziesty piąty.
Tak.
I jeszcze Tomasz zakończył srebrem. No patrzcie, no ile my byliśmy? Dwie i pół godziny. Nawet nie dwie i pół godziny, nie wiem, godzinę, półtora. I która jest godzina, Tomasz? Zaraz wam powiem dokładnie.
Byliśmy w pół do jedenastej, jest druga.
Pół do jedenastej, no dwie i pół godzinki.
Dwie i pół godziny.
Proszę, dwie i pół godzinki. Do następnego.
Mega, mega spotkanka.
Pięknie. Spójrzcie na to jeszcze raz. Tyrę. Bajeczka. Do zobaczenia. Pozdrawiamy Was bardzo, bardzo serdecznie.
Trzymajcie się.